Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i telewizji. Dami się ze mną w studiu jest pan Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie marszałku, budżet samorządu województwa mazowieckiego na 2023 rok. Jakie macie założenia? Jak on ma wyglądać?
Założenia są bardzo ambitne. No zresztą te założenia wynikają wprost ze wskaźników, które przesłał nam minister finansów. W ogóle budżety samorządów w tej chwili oparte są na tych wyliczeniach, które minister finansów przedstawił. Więc my tu mamy niewiele do powiedzenia po stronie dochodowej. Tak? Po stronie dochodowej to jest budżet na poziomie 5,5 miliarda złotych, po stronie wydatkowej myślę, że około 6 miliardów 600 milionów, czyli będziemy się posługiwali też kredytem. No to jest największy budżet w historii do tej pory. Postawiliśmy na znaczące dofinansowanie do wielu inwestycji, inwestycji w transporcie publicznym, w ochronie zdrowia, w kulturze, ale też w edukacji. No jednym słowem uważamy, że w tych trudnych czasach, mimo niestabilności cen, to jednak takie działanie proinwestycyjne, prorozwojowe powoduje tworzenie miejsc pracy, czy też wykorzystanie miejsc pracy, ruch w sensie gospodarczym, no i oczywiście płacenie podatków przez obywateli, przez firmy, więc stawiamy na rozwój.
No właśnie mówi pan, że największy budżet, ale czy najtrudniejszy do realizacji, do przygotowania?
Do przygotowania może nie taki trudny, dlatego że mamy dobre wskaźniki też zadłużenia, niskie wskaźniki zadłużenia, więc możemy posługiwać się kredytem. Mamy też wysoki rating, taki rating jak Polska, więc tutaj nie mamy problemu z pozyskaniem kredytów na rynkach finansowych, w polskich bankach. No też trzeba pamiętać, że to będzie pierwszy rok już nowej perspektywy Unii Europejskiej i rozpoczniemy wydatkowanie środków z Unii. No ten rok to jeszcze nie będzie moment, w którym będziemy certyfikowali wydatki i uzyskiwali rekompensatę z Brukseli, ale już musimy też zabezpieczyć pieniądze na tak zwane udziały własne do projektów. I też bardzo duży komponent stanowią programy wsparcia dla gmin, dla powiatów, dla organizacji pozarządowych. Myślę, że to będzie kwota znacząca, blisko 800 milionów złotych na już teraz około 17 programów wsparcia kierowanego właśnie do tych podmiotów.
Czyli co, trzeba liczyć na inicjatywę samorządowców.
No tak, myślę, że samorządowcy powinni zapoznać się z naszym budżetem, po drugie powinni zapoznać się z założeniami tego programu regionalnego, teraz to się nazywa Fundusze Europejskie dla Mazowsza na lata 2021-2027, popatrzeć, co z ich punktu widzenia należy zrobić w samorządach gminnych, powiatowych, w tym krótkoterminowym okresie, czyli jednego roku, no a co trzeba też zaplanować na dłuższą perspektywę i z jakich źródeł można wesprzeć te inwestycje.
Odetchnął pan z ulgą na wieść o tym, że premier Mateusz Morawiecki rozmawiał czy rozmawia z opozycją w sprawie przyjęcia ustaw, które odblokują Krajowy Plan Odbudowy, przynajmniej mają odblokować?
Wie pan, <clears throat> ten chocholi taniec trwa już prawie 2 lata, więc ja tutaj jestem ostrożnym optymistą, bo już widziałem kilka wcieleń tych ustaw dotyczących Sądu Najwyższego, zwłaszcza Izby Dyscyplinarnej. Wiem, jak to się kończyło, że na przykład Klub Polskiego Stronnictwa Ludowego zgłosił dobre poprawki do poprzedniej ustawy i gdyby one zostały przyjęte, to pieniądze z Krajowego Programu Odbudowy byłyby już odblokowane, a to jest bardzo potężna kwota, bo ponad 23 miliardy euro dotacji i 13 miliardów euro na tym etapie, bo to można zwiększyć dobrze nisko oprocentowanych kredytów. Także wie pan, ja powiem tak, nie odetchnąłem z ulgą, no bo też zamieszanie, pan prezydent oświadczył, że nie był konsultowany. Ten projekt zakładał, że kwestie dyscyplinarne sędziów mają być rozstrzygane przez Naczelny Sąd Administracyjny. To jest zupełnie jakaś dziwna propozycja, ponieważ ten sąd w sensie konstytucyjnym nie jest od tego. Więc spodziewam się jeszcze podczas prac w styczniu, co zapowiedział zresztą pan marszałek Terlecki, spodziewam się jeszcze wielu różnych zawirowań przy okazji tej ustawy.
100 milionów złotych od Narodowego Funduszu Zdrowia i od spółek Skarbu Państwa. Domaga się pan zwrotu tych środków w ramach tego, że pokrywaliście jako samorząd województwa mazowieckiego długi mazowieckich szpitali. Czy pana zdaniem rzeczywiście te pieniądze są możliwe do odzyskania?
Po pierwsze nie z spółek Skarbu Państwa, tylko Skarbu Państwa. <clears throat> Pan redaktor powiedział, <clears throat> nie szkodzi, bo skierowane rzeczywiście jest wezwanie do zapłaty, to jest wezwanie przedsądowe tak zwane, do Skarbu Państwa i do Narodowego Funduszu Zdrowia, bo według oceny prawnej to te dwa podmioty są odpowiedzialne za ten niezgodny z konstytucją przepis.
Okej, przepraszam, Skarbu Państwa.
Przypomnę, że chodzi tutaj o taki przepis w artykule o działalności leczniczej, który mówił o tym, że samorządy są zobowiązane do pokrycia ujemnego wyniku finansowego swoich szpitali.
Trybunał Konstytucyjny w roku 2019 stwierdził, że to jest niezgodne z konstytucją. Wywiódł i udowodnił podczas całego procesu, że to jest obowiązek państwa, finansowanie bieżących świadczeń zdrowotnych. No i w związku z tym wyrokiem uważamy, że ten pokryty przez nas ujemny wynik finansowy w kilkunastu naszych szpitalach, tych, które funkcjonują jako samodzielne publiczne zakłady opieki zdrowotnej, bo na przykład nie dotyczy to spółek, tak? Jeżeli szpital jest w formie spółki, to już takich żądań nie możemy postawić. I na podstawie tego wyroku Trybunału Konstytucyjnego my żądamy zwrotu 83 milionów za lata 2017, 18, 19, kiedy ten przepis obowiązywał i kiedy nas zmuszano do pokrywania tego ujemnego wyniku finansowego plus odsetki. No to jest w sumie około 100 milionów złotych.
Czy w tej sieci szpitali był również Mazowiecki Szpital Specjalistyczny w Radomiu, czy też nie?
No właśnie nie, dlatego że radomski szpital jest w formie spółki i tutaj ten wynik ujemny finansowy to nie było obowiązku pokrywania ujemnego wyniku finansowego. No oczywiście my podnosimy kapitał, czy w inny sposób pomagamy szpitalowi, bo tak jak inne, czy on funkcjonuje w formie samodzielnego publicznego zakładu opieki zdrowotnej, czy w formie spółki, to problemy ma te same. Natomiast no nie możemy żądać w tej postaci prawnej zwrotu od Skarbu Państwa czy od Narodowego Funduszu Zdrowia. Pyta pan, czy to jest realne. <clears throat> No, jeżeli, a ten termin lada moment minie, w którym no, oczekuję na przelewy po prostu. No, jeżeli ich nie będzie, to pójdziemy na drogę sądową, oczywiście.
Czyli konkretnie. Mhm. Panie marszałku, jeżeli chodzi o Mazowiecki Szpital Specjalistyczny, wiceprezes Łukasz Skrzeczyński, który w minionym tygodniu gościł u mnie w studiu, mówił o tym, że szpital na Józefowie staje się niejako pionierem, jeżeli chodzi o radomską medycynę, o radomskie lecznictwo. W miniony piątek otwarcie nowego oddziału rehabilitacji wczesno-dziecięcej, trwa budowa SOR-u, niedługo lądowisko dla helikopterów. No bardzo mocno postawiliście na rozwój tej lecznicy.
No my finansujemy nasze szpitale, mamy ich 26, w tym wielospecjalistyczne szpitale takie jak Szpital Radomski. No to jest fundamentalny szpital, jeżeli chodzi o zabezpieczenie tutaj wszystkich usług zdrowotnych w tej części województwa. Całe południowe Mazowsze to przede wszystkim opiera się na tym wielospecjalistycznym szpitalu. W związku z tym te inwestycje są ciągłe i gdyby je wszystkie podsumować w ciągu ostatnich 24 lat, rozpoczynając od tego momentu, kiedy dokończyliśmy budowę tego szpitala w ogóle, no to już są setki milionów złotych z pieniędzy z naszego budżetu, ale też ze środków europejskich. Na pewno jest to szpital ważny, jest to szpital, w którym no, też są nowoczesne technologie stosowane.
Procedury operacji twarzy uzyskały tutaj tytuł takiego Eskulapa, czyli wydarzenia roku, jeżeli chodzi o wydarzenia medyczne, o technologie medyczne.
No jest też nagroda od Ministerstwa Zdrowia, certyfikat jakości.
No tak, certyfikat jakości nie tyle jest nagrodą, co wypełnieniem pewnych standardów jakości, bardzo istotnym, jeżeli chodzi też o podniesienie wpływów z Narodowego Funduszu Zdrowia, ale też no, świadczy o tym, że pacjenci po prostu będą lepiej zaopiekowani. Więc oczywiście to jest szpital w naszym odczuciu niezwykle istotny dla tej populacji ponad pół miliona, blisko 700 tysięcy, która tutaj w tej przestrzeni województwa żyje. Oczywiście inne są też ważne, bo chociażby szpital Krychnowicki, no to zupełnie inny segment, ale też jest bardzo ważny. No, też przypomnę, że wspomagamy w różny sposób też szpitale powiatowe, tak? Zwłaszcza wtedy, kiedy była walka z epidemią, no tutaj pomagaliśmy właściwie wszystkim szpitalom w tej przestrzeni, w tej części województwa.
Panie marszałku, kwestia również wojewódzkich ośrodków ruchu drogowego. Kilka tygodni temu konferencja prasowa z pana udziałem, w której sprzeciwiał się pan pomysłowi przerzucenia utrzymywania WORD-ów na samorządy. Jak obecnie wygląda ta sytuacja? Czy coś już w tym projekcie ustawy się ruszyło?
<laughs> No, pan prezydent mimo mojego listu pokazującego absolutnie niezgodność z konstytucją podpisał tę ustawę. Rządzący w bardzo sprytny sposób przerzucili odpowiedzialność za funkcjonowanie wojewódzkich ośrodków ruchu drogowego, ale też za ustalanie cen egzaminów i też, co jest kuriozalną rzeczą, ustalanie wynagrodzenia <clears throat> egzaminatorów na samorząd województwa. No jako kuriozum to podam fakt, że teraz Sejmik Województwa będzie ustalał wynagrodzenie marszałka i egzaminatorów na prawo jazdy, bo tak to zapisano w tej ustawie. Więc to jest w ogóle ustawa taka epizodyczna i tak naprawdę chodzi o przerzucenie kosztów, bo w dużych ośrodkach miejskich te WORD-y jeszcze sobie radzą, tak, bo mają dużą ilość tych poddawanych egzaminom. Natomiast w mniejszych ośrodkach przeżywają olbrzymie problemy ekonomiczne, są niewystarczalne w sensie finansowym, bo też nie podnoszono przez kilka lat egzaminów, cen egzaminów, no a przecież wiemy, że koszty rosną. W związku z tym one stały się deficytowe i przerzucono znowu odpowiedzialność na samorządy województw.
No,
Czyli będziemy teraz dopłacali do tych instytucji.
domyślam się, że zmiany będą, bo po prostu muszą być, bo tego domagały się same WORD-y. Natomiast jeżeli chodzi o ustalanie właśnie czy to płac, czy też stawek za egzaminy, kiedy planujecie zająć się tą kwestią?
No czekamy też na rozporządzenie, bo ta samodzielność w ustalaniu też jest ograniczona, bo ustawa w ogóle ustaliła górne pułapy na przykład ceny za egzaminy. No a teraz czekamy też na rozporządzenie ministra transportu, który też pewnie nam wyznaczy jakieś widełki dla egzaminatorów. Więc jak już będą te wszystkie dokumenty, zresztą to też jest radosna twórczość ustawodawcza, bo bardzo szybko przyjęto tą ustawę. Przypomnę, że Senat ją odrzucił w całości, jako niezgodną z konstytucją. Sejm to przeforsował, pan prezydent bezkrytycznie moim zdaniem podpisał. No i teraz czekamy na akty wykonawcze, czy no jeden akt wykonawczy, żebyśmy mogli jakoś usiąść i zastanowić się sensownie. Chcielibyśmy to też zrobić na poziomie całego kraju, żeby też nie było takiej sytuacji, że będą inne wynagrodzenia w województwie mazowieckim, inne w świętokrzyskim, inne jeszcze w lubelskim.
No i koniec końców dojdzie do tego, że będzie konkurencja między poszczególnymi ośrodkami.
No właśnie i zacznie się na przykład właśnie migracje, tak, zdających, prawda, i będą z południa Mazowsza jeździli do Świętokrzyskiego zdawać egzamin.
Czyli zamiast poprawić sytuację, to wręcz przeciwnie, ona się jeszcze utrudni.
No, będzie jeszcze bardziej rozregulowana, więc to jest radosna twórczość naszych, tak powiem, wybrańców narodu w Sejmie. Jestem po prostu zdumiony tym i lekko przybity, no ale co zrobić? Taką mamy rzeczywistość.
W minionym tygodniu prezentacja projektu trzech rozwiązań, które zdaniem Polskiego Stronnictwa Ludowego mają ułatwić Polkom i Polakom dalsze funkcjonowanie. Chodzi m.in. o dziedziczenie emerytur, chodzi m.in. o łatwiejszy dostęp do mieszkań, do zakupu mieszkań oraz także o mniejsze podatki w przypadku kilku etatów. Pana zdaniem te rozwiązania zdadzą rezultat, poprawią wasz wynik wyborczy, zwiększą tą szansę na jak najlepszy wynik?
Wie pan, wynik wyborczy jest później, tak? Te wybory, jeśli będą w terminie, jeśli nagle ta cała sytuacja nie przyspieszy, no to będą w październiku 2023 roku. Na pewno jest to oferta skierowana właśnie do tych trzech grup naszego społeczeństwa, tych trzech grup pokoleniowych. Pierwsza z nich dla tych ludzi, którzy wchodzą w dorosłe życie, no i chcieliby założyć rodzinę, chcieliby mieć dzieci, no ale nie mają mieszkań. Często mieszkają u rodziców czy u dziadków i no, muszą w jakiś sposób zdobyć to mieszkanie. No a wiemy, jak bardzo wysoko oprocentowane są teraz kredyty hipoteczne. Też jest problem związany z brakiem zdolności kredytowej, bo dzisiaj banki bardzo ostrożnie udzielają tych kredytów. No w związku z tym jest propozycja, żeby dać na start takiemu młodemu człowiekowi, młodej rodzinie, która nie ma jeszcze mieszkania, podkreślam, nie ma mieszkania, czy nie ma własnego domu, Dać na start taki bonus 100-tysięczny i później udzielić kredytu, ale przez Bank Gospodarstwa Krajowego, nie przez banki komercyjne, tylko przez bank państwowy, na bardzo takim korzystnym stopie oprocentowania. My tutaj liczyliśmy, że to powinno być 1,5% rocznie i udzielić kredytu hipotecznego na pierwsze mieszkanie czy pierwszy dom. Uważamy, że wtedy jest szansa, że ludzie, zwłaszcza ci, którzy chcą pracować, którzy chcą tak pozytywnie patrzeć na życie, skorzystają z tej oferty.
No właśnie, zmiany podatkowe dalsze w kontekście pracy.
Tak. No tak, no tu widzi pan, no to jest problem taki, że ludzie, którzy uczciwie pracują, często oprócz tej podstawowego miejsca pracy mają dodatkowe zajęcia, czy to w formie umowy zlecenia, czy dodatkowych godzin pracy, na przykład godzin nadliczbowych, czy na przykład podejmują dodatkowe zatrudnienie i chodzi o to, żeby oni nie płacili od tego wszystkiego ZUS-u i nie płacili od tego podatku. No bo trzeba nagradzać to, że ktoś chce pracować, a nie rozdawać pieniądze w formie wsparcia socjalnego, tak? I uważamy, że to jest bardzo sprawiedliwe, bo promuje pracę ludzką. Pracujesz, zarabiasz, płacisz od podstawowych swoich zarobków podatek i ZUS, a reszta po prostu służy twojemu rozwojowi i rozwojowi twojej rodziny.
A jak już kilkadziesiąt lat popracujesz, to możesz przejść na emeryturę i w przypadku, kiedy dojdzie niestety do śmierci jednego ze współmałżonków, proponujecie?
No właśnie, to jest też, może na takim przykładzie powiem, dramat małżeństw emeryckich zaczyna się wtedy, kiedy jedno odchodzi. I na przykład zostaje często kobieta, bo niestety mężczyźni statystycznie żyją krócej i zostaje często z dużo niższą emeryturą, a musi utrzymać ten dom, musi utrzymać, ponieść opłaty i kiedy są dwie emerytury, to jeszcze jakoś wiążą ci ludzie koniec z końcem. Jak pozostaje jeden emeryt, to często po prostu za ubóstwo zagląda mu w oczy. I ta idea polega na tym, żeby ten, który zostaje, otrzymywał tę wyższą emeryturę z tych dwojga i plus 50% tej emerytury niższej. Myślę, że to jest bardzo sprawiedliwe, bo niektórzy zarzucają, że to jest rozdawnictwo. To nie jest żadne rozdawnictwo, bo i tak w całym systemie dochodzi do zmniejszenia wydatków, jeżeli chodzi o ZUS, tak? Natomiast tej osobie daje się szansę przeżycia, a nie żeby sięgała znowuż po pomoc socjalną, w gminie, czy szukała jakichś rozwiązań, bo nie wystarcza jej na opłaty, na leki, na życie.
A nie zawsze jest to też możliwe, jeżeli chodzi o uzyskanie takiej pomocy. Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego, był dzisiaj moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia już jutro.
Radio Rekord FM.